Zadanie piąte. Dokończ zadanie, wybierz dwie właściwe odpowiedzi spośród podanych. Dla każdej liczby rzeczywistej x i dla każdej liczby rzeczywistej y wyrażenie następujące jest równe. I co tutaj moglibyśmy zrobić? Moglibyśmy rozwinąć każde z tych przykładów i zobaczyć, które rozwinięcie jest równe temu wyrażeniu. Natomiast mamy bardzo dużo w tym miejscu wyrażeń i ta metoda zajęłaby bardzo dużą ilość czasu. Ponieważ to jest zadanie testowe, to dobrze byłoby wybrać taką metodę, która jest szybsza i która tego czasu nam w tym momencie nie zabierze. Dlatego ja pokażę, w jaki sposób to wyrażenie możemy przekształcić. Po pierwsze, musimy pamiętać o tym, że liczba 9 to jest dokładnie to samo, co 3 do potęgi drugiej. Natomiast tutaj mamy wzór skróconego mnożenia. Chodzi tutaj dokładnie o wzór skróconego mnożenia, którym jest kwadrat różnicy. Zapiszemy go sobie symbolicznie. A odjąć b do potęgi drugiej to się równa a kwadrat odjąć 2 razy a razy b dodać b do potęgi drugiej. Czyli popatrz, że to, co znajduje się w nawiasie, przyjmuje dokładnie taką postać, jaka znajduje się w tym miejscu, czyli po prawej stronie tego równania. To z kolei oznacza, że wyrażenie x kwadrat odjąć 2 razy x razy y dodać y do potęgi drugiej na podstawie tego wzoru skróconego mnożenia możemy zapisać jako x odjąć y całość do potęgi drugiej. To z kolei oznacza, że liczbę 9 odjąć x kwadrat odjąć 2 razy x razy y i dodać y do potęgi drugiej na podstawie tych przekształceń, które dokonałam w tym miejscu, możemy zapisać jako, oczywiście po znaku równości, jako 3 do potęgi drugiej odjąć x odjąć y i całość do potęgi drugiej. I na tym etapie musimy zwrócić uwagę na to, że tutaj mamy jakiś element do kwadratu minus jakiś inny element do potęgi drugiej. Czyli znowu tutaj powinniśmy zastosować wzór skróconego mnożenia. Popatrzmy. Chodzi tutaj dokładnie o różnicę kwadratów. Mamy jakiś element do kwadratu, odjąć jakiś inny element do kwadratu. To to w rezultacie jest równe a odjąć b w jednym nawiasie razy a dodać b w nawiasie drugim. Czyli przy wykorzystaniu tym razem tego wzoru skróconego mnożenia możemy przekształcić to wyrażenie, które znajduje się w tym miejscu.
Czyli zapiszmy, że 3 do potęgi drugiej odjąć x odjąć y do potęgi drugiej jest w tym przypadku równe. No właśnie, możemy sobie tutaj z boku napisać, że jeżeli chodzi o ten wzór skróconego mnożenia, to naszym a będzie 3, natomiast naszym b będzie tutaj całe wyrażenie, którym jest x odjąć y. Zatem tutaj po znaku równości my możemy zapisać, że otrzymujemy 3 odjąć x odjąć y w nawiasie, zamykamy nawias, a w drugim nawiasie uzyskujemy 3 plus x dodać y. Tu zamykamy ten mniejszy nawias oraz ten nawias zewnętrzny. No i teraz, jeżeli popatrzymy sobie na odpowiedzi, jakie tutaj mamy, to zobaczymy, że to, co uzyskałam w tym miejscu, to jest dokładnie to samo, co jest zapisane w odpowiedzi D, w podpunkcie D, przy czym ja tutaj te zewnętrzne nawiasy zapisałam jako nawiasy okrągłe, natomiast tutaj są nawiasy kwadratowe. To nie ma znaczenia, więc możemy od razu zaznaczyć tutaj odpowiedź D. No ale my w zadaniu mamy powiedziane, że mamy wybrać dwie poprawne odpowiedzi. To znaczy, że musimy tutaj jeszcze poszukać jakiejś jeszcze innej odpowiedzi. I teraz w pierwszej kolejności ja bym się skoncentrowała na przekształceniu tego wyrażenia. A dokładnie przekształcimy sobie ten pierwszy nawias. Ja go tutaj zapiszę i mamy 3 odjąć x minus y w nawiasie i zamykam nawias. I teraz co ja mogę zrobić? Ja na pewno mogę wyłączyć minusa przed nawias, a przed ten nawias zewnętrzny. W rezultacie ja tutaj uzyskuję minus 3 plus i w nawiasie x minus y, zamykam wewnętrzny nawias i zamykam nawias zewnętrzny. Czyli jeżeli pod to wyrażenie tutaj, pod ten pierwszy duży nawias podstawię ten element, no to my uzyskamy w rezultacie tutaj minus. Minus 3 plus x odjąć y, zamykam nawias, no i następnie przepisuję całe to wyrażenie. Czyli będziemy tutaj mieli 3, dodać x, dodać y, zamykam nawias 1 i zamykam nawias drugi, czyli popatrzmy znowu to wyrażenie, które uzyskałam tutaj, to jest wyrażenie, które mamy w podpunkcie F, przy czym tutaj też różnica polega na tym, że autorzy tego zadania wykorzystali nawiasy kwadratowe, jeżeli chodzi o te nawiasy zewnętrzne, a ja wszędzie zapisałam nawiasy okrągłe. Obie formy, czyli z tymi nawiasami kwadratowymi, jak i okrągłymi, są prawidłowe. Oznacza to, że tutaj w tym zadaniu mamy dwie poprawne odpowiedzi, będzie to odpowiedź D oraz odpowiedź F.